Hej, witam się z Wami w nowym vlogmasie. Za chwilkę zamienimy nasze mieszkanie w świąteczną krainę, dlatego że dzisiaj robię po raz kolejny Girls Night, oczywiście w tematyce świątecznej, więc mam tutaj już przyszykowane mnóstwo dekoracji, mam dużo balonów, które musimy jeszcze nadmuchać i prawie wszystkie gadżety, które dzisiaj zobaczycie, są ze strony Temu, którą pokazywałam Wam kilka miesięcy temu. Pamiętacie, miałam z niej takie super foremki do lodów, różne gadżety do domu i teraz właśnie mam mnóstwo świątecznych dekoracji, także zabieramy się za to. Dużo rzeczy tutaj zniknie i będzie bardzo świątecznie. Ostatnim razem, jak robiłam babski wieczór, to malowałyśmy obrazy po numerkach, byłyśmy na saunie, miałyśmy maseczki i tak dalej. A dzisiaj przez to, że jest to tematyka świąteczna, to zaplanowałam robienie domków z piernika i robienie i dekorowanie pierniczków. Będzie też bezalkoholowy grzaniec, będzie gorąca czekolada, może jakiś film świąteczny i wszystkie dziewczyny mają przyjść też w takich piżamach. Ja też już jestem w swojej, może nie widać, ale tutaj mam takiego małego ciastka i spodenki w taką świąteczną kratę, więc dzisiaj Christmas Girls Night. Mam nadzieję, że się wyrobimy, bo ogólnie jest już trzynasta, także zaczynamy i zaraz zobaczycie, co tutaj się wydarzy. Zastanawiałam się właśnie, czy chcę zrobić taki um, Girls Night w moim stylu, czyli wiecie, biele, złoto, kolor szampański, ale stwierdziłam, że przez to, że mam wszystkie dekoracje świąteczne w takim kolorze, to na ten Girls Night zaszaleję i będzie bardzo świątecznie, czyli będzie kolor czerwony, zielony, będzie się błyszczeć i będzie tego dużo. Na stronie Temu tych dekoracji było mnóstwo, oni ogólnie tam mają bardzo, bardzo dużo rzeczy i różnych gadżetów, ale jak trochę poszperacie, to można znaleźć bardzo fajne perełki. Ja tutaj mam balony, na przykład głowa Mikołaja, mam literki, które układają się w słowa Merry Christmas. Tutaj w tej małej paczuszce jest niby ponad sto czterdzieści balonów, więc jestem ciekawa, czy faktycznie ich tyle będzie. Mam taki fajny znak, który się świeci, muszę tylko włożyć do niego baterię, więc trochę tych rzeczy jest. Później pokażę Wam jeszcze resztę, ale na początku zabieramy się za balony, bo może nam to trochę zająć. Ja dekorowałam półkę w kuchni, możecie coś jeszcze tam zobaczyć, muszę oczywiście jeszcze posprzątać. A Vito w tym czasie dmuchał balony i jak się obróciłam, to byłam w szoku, ile ich jest. I mieszkanie teraz wygląda, jakbym urządzała kinder party dla dzieci w przedszkolu, a nie girls night, ale właśnie taki temat przewodni chciałam, taki bardzo cukierkowy. Już Wam pokazuję, co tutaj się dzieje i muszę znaleźć miejsce, żeby te wszystkie balony powiesić. Tak teraz wygląda salon, nie widać nawet podłogi. Tam, gdzie to czarne krzesełko, to właśnie była stacja Vito do dmuchania balonów. Więc jeśli em, potrzebujecie pomocy, urządzacie jakieś urodziny lub jakiś event, to polecamy się na przyszłość. <laughs> Chętnie się tym zajmiemy.
I'ma give me something special. It doesn't cost a dime, but it's precious.
Hopes that I won't forget it, then I won't forgive it, no.
Tak jak mówiłam, pokażę Wam jeszcze kilka rzeczy z Temu. One nie będą już zupełnie związane z dzisiejszą imprezą, nawet nie będą związane ze świętami, ale oprócz takich różnych tańszych gadżetów czy dekoracji, to można tam znaleźć całkiem fajne dodatki do domu i mówię to jak najbardziej poważnie, dlatego że czasami jak one gdzieś się tutaj przewiną, czy to na vlogu, czy gdzieś je zobaczycie na Instastory i pytacie się mnie, skąd jest ta rzecz, a ja odpowiadam, że z Temu, to druga osoba jest za każdym razem zaskoczona, że coś takiego można tam znaleźć, więc już Wam pokazuję, co jeszcze znalazło się w moim zamówieniu. Zobaczcie, jaką tu zrobiłam wystawę, żeby Wam to wszystko jak najlepiej pokazać. Ja większość tych rzeczy zamawiałam z myślą o garderobie, o toaletce i powiem Wam, że jak one sobie tutaj teraz tak na tej półce stoją, to spokojnie mogłyby stać w Zara czy H i M Home, bo wyglądają naprawdę dobrze i powiem Wam też, że jakościowo one nie za bardzo odbiegają od tych popularnych, dużych mm, sieciówek. Tutaj jest rzecz, o którą miałam najwięcej pytań, czyli ten stojak na pędzle. Po tym jak nagrałam mój codzienny makijaż, to właśnie wszyscy się o niego pytali i tak jak już wspominałam, większość ludzi była w szoku, że on jest z Temu. Bardzo fajny, efektowny. Tutaj obok zamówiłam jeszcze jeden, żeby pasował mi do tego pudełka, do tej dekoracji na chusteczki. I to są produkty ceramiczne, one są ciężkie, ale też delikatne i powiem Wam, że są bardzo efektowne. Wygląda to dobrze, już sobie to wyobrażam, jak będzie stało na toaletce. Mogę do tego tutaj oczywiście włożyć też na przykład tusze do rzęs, mogę włożyć błyszczyki, może to stać w łazience, na szczoteczki do zębów, w kuchni na jakieś mniejsze przybory i właśnie tutaj ten większy pojemnik, dekoracja na chusteczki po to, żeby nie stało takie kolorowe, <laughs> papierowe pudełko. Znacie mnie już bardzo dobrze, jestem estetką i wszystko musi być ładne. Ta mała tacka, ten talerzyk, to jest taka dekoracja, która jest przechowywaniem biżuterii. Ja mam takie trzy pary moich ulubionych kolczyków, więc dla mnie taka mała tacka jest idealna, a za nią stoi wazon, który chyba pójdzie do salonu obok telewizora, ma bardzo fajny kształt. I tutaj z tej strony mam jeszcze dwie rzeczy, które też idą do kuchni. Oczywiście to jest <laughs> jabłko i gruszka i uważam, że one idealnie pasują do wystroju naszej kuchni. Są również ceramiczne, są takie lekko beżowe, są bardzo ciężkie i wyglądają super. I ostatnia rzecz to jest takie lustro z taką bardzo fikuśną ramką. Ja widziałam już takie duże i one bardzo mi się podobają, ale chyba tutaj do naszego mieszkania nie pasują, więc będę miała po prostu taką miniaturową wersję na toaletce. Ostatnim razem, jak Wam pokazywałam moje zamówienie z Temu, to oni wtedy jeszcze nie mieli polskiej strony internetowej. Teraz już wszystko działa. Macie bezpłatną przesyłkę, macie bezpłatny pierwszy zwrot. Wiem, bo sama też zamawiałam poza tą współpracą, zrobiłam sama sobie zamówienie. Dostarczone zostało to kurierem InPost. Chciałam też zrobić zwrot, co jest bardzo proste. Dostałam już etykietę i muszę to po prostu nadać, więc wszystko funkcjonuje bardzo sprawnie i bardzo łatwo.
Oczywiście mam dla Was też taki zestaw kuponów, który możecie wykorzystać. To są kupony ze zniżką. Możecie też ściągnąć aplikację i wiele produktów, które ja Wam pokazuję, też są na specjalnej przecenie dla Was. A z takich bardziej świątecznych rzeczy jeszcze na dzisiaj to mam oczywiście papierowe kubeczki, papierowe talerzyki, słomki. Ja jestem bardzo wygodna i wiem, że jutro jak wstanę, to nie będzie mi się chciało ani sprzątać, <laughs> ani zmywać, więc po prostu mam wszystko takie jednorazowe, żeby nie mieć jutro za dużo do roboty. I mam tutaj też takie ręczniki do kuchni, do wycierania rąk, do sprzątania. Chociaż do sprzątania ich szkoda, bo one są naprawdę ładne, są bardzo milutkie w dotyku, ale chyba je schowam i wyciągnę dopiero jutro, jak <laughs> posprzątam. Nie zapomniałam oczywiście o Was. Obiecywałam, że w każdym vlogu, który się pojawi, będzie jakaś niespodzianka, będzie jakaś paczka i trzymam się tego, dotrzymuję mojego mm, słowa, więc dzisiaj też możecie zgarnąć taką małą paczuszkę ode mnie. Wystarczy zostawić łapkę w górę oraz komentarz pod tym filmem. Chciałam dzisiejszą paczką jakoś nawiązać do Girls Night, tak aby chociaż jedna z Was mogła się <laughs> odrobinę poczuć, jakby tu była z nami. Dlatego w środku znajdziecie lukier, polewę do robienia pierniczków, są świąteczne skarpety. Oprócz tego jest mały upominek z Londynu, w którym byliśmy tydzień temu. Niestety nie nagrywałam filmu przez pogodę, bo był wiatr i deszcz, więc nie miałam warunków, a bardzo żałuję, ale przywiozłam magnes dla jednej z Was. Jest też oczywiście coś z kosmetyków, kolejne serum od Basic Lab i jest świeczka świąteczna od Yankee Candle. Walczę cały czas z tymi balonami i stwierdziłam, że najlepiej będzie, jak zrobię taką ścianę z balonów nad stołem, bo tam będzie stacja do robienia tych dużych domków z piernika. Je trzeba najpierw złożyć, skleić, później można je dekorować. A druga stacja będzie oczywiście na wyspie, czyli tam będą robione od podstaw te małe pierniczki i żeby nie mieć jutro aż tyle sprzątania, żeby to nie było całe zaklejone, to stwierdziłam, że to trochę udekoruję i owinę w papier na prezenty, ale niestety kupiłam za mało rolek, więc Vito pojechał, żeby mi kilka dokupić, więc bardzo miło z jego strony, że pomaga mi przy imprezie, na której go nie będzie, no bo jednak jest to Girls Night, więc dziewczyny przychodzą na osiemnastą, Vito wtedy wychodzi, ale i tak mi pomaga, więc bardzo miło z jego strony. Tam możecie zobaczyć już mały progres tej ściany. Idę kończyć. Już w sumie mało mi zostało, zostały mi przekąski i posprzątanie. Kuchnia na ten moment wygląda tak. Oczywiście znikną stamtąd jeszcze wszystkie naczynia, czajnik, przyprawnik. Wyspa, tak jak mówiłam, będzie owinięta w papier, a tutaj jest ściana z balonów. Jeszcze niedokończona, ale zaraz będzie.
Been thinking about you and me. Another kind of chemistry. I got nothing On my Christmas list, but you,
Oto i efekt końcowy. Może nie jest idealnie, ale mi się bardzo podoba. Zrobiłam to sama, więc mam satysfakcję, chociaż zajęło mi to ponad godzinę i niektóre balony odpadały mi po <laughs> kilka razy. Zestaw takich balonów, tych wszystkich, które tutaj widzicie, kosztuje na Temu jakieś pięćdziesiąt złotych, więc jeśli macie jakieś urodziny, to możecie sobie taką ściankę zrobić same, bo wiem, że zamówienie takiego czegoś to no, dużo większy koszt i też balony w takich sklepach z przyborami kosztują dużo, dużo więcej, więc jeśli chcecie zrobić jakiś event, to możecie sobie tam poszperać, bo są balony naprawdę na każdą okazję i możecie zrobić to same.
but, but you. I love the snow and I love the scarves, the candles lighting the decade malls.
Tutaj dla każdej dziewczyny też mam skarpetki, bo nie mam tyle par kapci w domu, więc są świąteczne skarpetki do świątecznych piżam.
I love the snow and I love the scarves, the candles lighting the decade malls. But something's missing. I wonder what, wonder what. This year I'ma give me something special. It doesn't cost a dime, but it's precious. Hopes that I won't forget it, then I won't forgive him, no. Been thinking about you and me, another kind of chemistry. I got nothing on my Christmas list but you, but, but, but you. Ooh, ooh, ooh. Santa, won't you forget about it, Santa?
Dwa różne priorytety widzę tutaj macie.
I won't forgive you for it, Santa. Won't you forget about it? Mm-hmm. Been thinking about you and me, another kind of chemistry. I got nothing on my Christmas list but you, but, but, but you. Been thinking about you and me, another kind of chemistry. I got nothing on my Christmas list but you, but, but, but you.
Dziewczyny właśnie wyszły poplotkowane, zrobiłyśmy grzańca, pierniczki, domy z pierników, które były średnie, one akurat były z Tigera i trochę się e, niestety nie trzymały i pierniczki z tej mieszanki doktora Oetkera też bardzo średnie i pisaki, więc nie polecam, polecam się <laughs> rozejrzeć za czymś e, lepszym. Jak tak dalej pójdzie, to już powoli nie będę wiedziała, jakie mam wymyślać atrakcje, ale uwielbiam organizować e, Girls Night, także było bardzo, bardzo fajnie. Co do sprzątania, to pewnie zrobię to jutro, bo dzisiaj już brak sił.
But, but, but you. Been thinking about you and me. Another kind of chemistry. I got nothing on my Christmas list but you, but, but, but you.